15 lutego w katowickim Archibarze odbyła się konferencja prasowa dotycząca 14. Ogólnopolskiego Festiwalu Sztuki Reżyserskiej Interpretacje. Festiwal odbędzie się na terenie Katowic i Chorzowa od 10 do 18 marca. Celem katowickiego festiwalu jest promocja najzdolniejszych młodych polskich reżyserów teatru żywego planu, a także udostępnienie katowickiej publiczności najbardziej interesujących spektakli ostatniego sezonu. Na festiwal składa się 6 spektakli konkursowych i 2 spektakle mistrzowskie.
Udział czynny w festiwalu mogą być reżyserzy, od których debiutu nie minęło 15 lat. To jest taki główny wyznacznik konkursu i tego się komisja trzyma.
To jest 5 miejsc plus jedno, które tutaj drogą ankiety wybieramy, głosują widzowie, obserwatorzy teatru z województwa śląskiego. 5 miejsc to są takie, no, takie prestiżowe miejsca. Samo to, że regulamin mówi, że nie może być 6, nie może być 8, nie może być kompromisu. Czasami to cięcie jest szalenie bolesne. Czasami muszę mówić komuś, no strasznie, przepraszam, cenimy, fajnie, ale byłeś 2 miejsca pod kreską, no się nie zmieściło. W tym roku się coś takiego stało, o czym mówiłem na konferencji, że chcieliśmy, żeby był spektakl z Teatru Nowego z Warszawy, z Nowego Teatru z Warszawy, spektakl Życie seksualne dzikich w reżyserii Krzysztofa Garbaczewskiego. To jest bardzo skomplikowana przestrzeń. Gdyby ją tu budować, to by to pochłonęło gigantyczne pieniądze. Nie daliśmy rady. W związku z tym jeden ze spektakli, nie powiem, który wskoczył spod kreski nad kreską w ostatniej chwili. I to są też, pan zaczął od tego, że ja jestem zemocjonowany, to są też emocje festiwalowe.
Jak podkreśla dyrektor artystyczny, festiwal ma być pigułką ciekawego teatru dla śląskiej publiczności.
Jest to okazja, żeby te konfrontacje, która nie polega na przekrzykiwaniu się, kto jest lepszy, tylko konfrontację polegającą na rozmaitym sposobie myślenia, rozmaitych sposobach myślenia, żeby te konfrontacje w ciągu tego tygodnia przeprowadzić. Jeżeli mamy widzów, którzy mają ochotę na ten tydzień, na tym się skupić po prostu, chodzić, oglądać, zastanawiać się, czasami się złościć, bo to nie jest wcale tak, że trzeba się strasznie od razu zachwycić, ale przynajmniej dajemy gwarancję, że można się pozłościć o coś, po prostu się z kimś pokłócić zwyczajnie, ale o coś istotnego. To jest dobrze, to po to to ma służyć, do tego ten festiwal ma służyć.
Patronem duchowym katowickiego festiwalu jest Konrad Swinarski, główną nagrodą Laur Konrada. Statuetka wykonana przez wybitnego rzeźbiarza Zygmunta Brachmańskiego, którą jury festiwalu przyznaje nominowanemu twórcy, młodemu reżyserowi.